No witam serdecznie. Jak widać, jest to wieża z serii Z M dziewięć tysięcy. Jak widać, tutaj wszystkie potencjometry poza regulacją głośności no praktycznie się nie ruszają. Brakuje również gałki jednej od barwy dźwięku. Może kogoś to przerazić, ale włączyłem ten sprzęt i on działa. Gra on bardzo ładnie i nie słychać żadnego harczenia, czyli powinien być sprawny. Tuner również działa, ale oczywiście jest nieprzestrojony. W magnetofonie nie kręci się i nie świeci jedna żarówka.
Lay low key, get dope, my people. Maybe try to find me a girl a little cheaper. On one, two.
No wzmacniacz od góry wygląda paskudnie, ale tego nie widać, więc nie będę nic z tym robił. Jest pierwszy sukces. Jest wsadzony dobry bezpiecznik, a nie folia aluminiowa. We wzmacniaczu jest zadziwiająco czysto i co ciekawe, są oryginalne końcówki mocy. Oczywiście po zdjęciu panelu te plasticzki niektóre pozostawały, no będzie trzeba to podkleić. Następnie chciałem rozruszać te potencjometry. Pomyślałem, że psiknę kontaktem i będzie wszystko działać. No niestety tak dobrze nie było. Pomyślałem też, że no psiknę W D czterdzieści się rozrusza, no niestety nie. I musiałem wylutować każdy potencjometr, rozebrać go, wyczyścić, nasmarować i złożyć. Oczywiście umyłem płytkę z tego miksu W D czterdzieści i kontaktu, aby to jakoś wyglądało. No i w sumie ze wzmacniaczem to wszystko, to co chciałem to zrobiłem. Kondensatorów nie wymieniałem, bo gra on bardzo ładnie i nie widzę sensu ich wymieniania. Następnie się zabrałem za magnetofon. Jak widać, też jest tutaj w miarę czysto, no ale widać tutaj pustkę. Paski już dawno przestały istnieć, pościągałem gałeczki, zdjąłem front i co ciekawe, tutaj te plasticzki się trzymają i wykręciłem całą kieszeń z napędem. Była ona tak brudna, że nie chciało mi się bawić w czyszczenie tego patyczkiem, więc wrzuciłem wszystko do benzyny. Była ona brązowa po czyszczeniu. Następnie w wodzie to wymyłem, znowu w benzynie i w wodzie. Jest to czyste i w końcu dobrze działa i nie jest takie zamulone. Następnie przetarłem obudowę. Ten kurz też tam był mocno przylepiony.